Dzień dobry. Alysiu, dzień dobry. Dzień wstał. Pokaż buźkę. Tak za polkiem wygląda. Dziewczynki wstały koło 9. Jak, Lenusiu, było?
Fajnie.
I jak jeszcze mówiłaś?
I mięciuszko.
I mięciuśko się spało. A Wikusia, było ciepło?
<laughs>
Wyspane dziewczynki. A rodzice już sobie kawkę tutaj robią. Kawka musi być z rana. Zaznaczymy dzisiaj, gdzie jesteśmy na mapie. Lenusiu, zrób tu miejsce Wikusi, przesuń się.
Leno, this is my bed.
Wiki,
I have.
pokaż, w jakim kraju jesteśmy.
No to jesteśmy tutaj.
Jak się nazywa? Netherlands, tak? Czyli Holland.
Netherlands. Holland.
Gdzie jest taki Little King on the map?
Ta, tu.
Tu jest Holland, a nie tu jest ten King. My jesteśmy tu na dole koło Kingu. Zrób taką kropeczkę.
Tutaj.
That's it. Ale on the Netherlands side, not on the German side. Here. No.
Here.
Tak, tu no. Ale taką ładną kropeczkę. O, powiedzmy tutaj. I tu możemy napisać Almelo, bo nie jesteśmy daleko od Almelo. Napisz Almelo. Tu na dole. Almelo, yes. I dzisiaj będziemy jechać stąd z Almelo do Kopenhagi. I nie do Kopenhagi, co ja mówię. Do Holandii, na tą środkową wyspę, nazywa się Fyn.
Do Holandii?
Tu będziemy dzisiaj jeszcze spać. Mamy około ile? 6 godzin jazdy. Poszukamy pola kempingowego.
Are we going to be on the seaside?
O, możemy nad morze pojechać, bo to jest taka wyspa. To znajdziemy pole nad morzem dzisiaj, tak? Piona! Tak wygląda pole namiotowo za dnia. I tak wygląda chałupa właściciela. Jestem zaskoczony, że tacy mili ludzie tu są. A tam są te kibelki. Ludzie są tacy mili, że naprawdę jestem w szoku głębokim. Nigdy się tak nie spotkałem z taką życzliwością. Wczoraj taka pani starsza, nie wiem, z 80 lat miała, nie mówiła nic po angielsku. Starała się jak mogła, żeby nam pokazać, gdzie możemy zaparkować, bo jeszcze właściciela nie było. Szukała ludzi tutaj po polu kampingowym, kto mówią po angielsku, żebyśmy mogli się dogadać. Naprawdę, bardzo fajna pani i dzieci dzisiaj zrobią jej laurkę w podziękowaniu.
It's in the caravan.
Nie, no tu jest, stoi, zaraz zobaczysz. Nie ma pani. Tu była pani, a zamknięte drzwi ma. Zaraz przyjdzie to. Łapcie Aleksa.
Tata, a czy weźmiesz nasze skutery?
I gdzie idziemy? Na spacerek?
Tak.
O, przelotówkę ma. Uuu. Z 50 bydła jak nic. Tak się nazywa te miejsce, gdzie jesteśmy. Welcome by den... No nie będę czytał po holendersku, bo nie umiem.
Ale uśmiał.
Zobaczcie, byśmy mieli rowerki. Byśmy jechali tak jak tamte państwo. Właśnie z żonką żeśmy sobie uświadomili, że nie zamknęliśmy karawany w ogóle. Drzwi na oścież otwarte. Portfele, telefony, wszystko tam zostawiliśmy. A szczerze to chyba się nie przejmujemy tym. Tak, tacy ludzie tam są, że
No, miejmy nadzieję. Nie, no wydaje mi się.
zobaczymy, no ale mi się <laughs> wydaje, że tam można było zostawić 50 funtów na stole i by tego chyba nikt nie ruszył. Hej, gdzie one pojechały? W Holandii mi się bardzo podobają te gospodarstwa, takie zadbane, takie wszystko ułożone.
Bardzo podobnie, kochanie.
Zobaczcie, jaki piękny dom tam w oddali.
Tak, wygłaskane, wylizane po prostu, Jezu.
Zobaczcie, ta trawka taka, ten stoliczek, te kwiatuszki, ale dom wielki. Proszę bardzo, pięknie. A tam jakie gospodarstwo z tyłu. <gasps>
No to jest głównie jest oparte
Piękny wjazd.
na rolnictwie, nie?
Tam koniki się pasą. Kukurydza rośnie. Pola wielkie. W miarę płasko. Jakie mają cielaczki ten. Klateczki swoje. Nawet z zadaszeniem, żeby nie mogły. Dwa cielaczki. A Luśku, krówka malutka? Cielaczek. Dobra, idziemy, bo dziewczyny pojechały gdzieś. Właśnie wyjeżdżamy z naszego pierwszego pola kampingowego. To jest właśnie te gospodarstwo, gdzie byliśmy.
Bye bye,
Jedziemy teraz w kierunku Danii przez Niemcy na wyspę tak zwaną Fyn. Mamy około 6 godzin drogi, będziemy mieć jeden postój, tak przynajmniej planujemy. Także 8 godzin będziemy na miejscu, czyli planowanie będziemy gdzieś koło 8. Jak się wam podobało?
Fajnie.
Pokaż, jakie wafelki dostałeś od pani jeszcze, z takiej pani innej kamperowiczki. Prawdziwe holenderskie wafelki.
Takie ja też mam.
Też masz? Wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni.
No pięknie.
Oby tak dalej. Zobaczcie, jakie tu mają szlaki rowerowe. I po jednej, po drugiej, a w środku samochód jedzie. Coś pięknego. Dyskryminacja samochodów. Patrzcie, normalnie rowerzysty mają większą przestrzeń do jazdy niż samochody. Coś pięknego. O, co ja mam teraz robić? Stoimy w korku przed Hamburgiem. Tak wygląda. To jest, widzę, takie miasto na rzece, przy ujściu jakiejś rzeki, nie wiem jeszcze jakiej. Zobaczcie, jakie tu mają wielkie budowle jakieś. Strasznie uprzemysłowione tu jest miejsce. Maszyneria jakaś. Będziemy chyba albo, nie wiem, tunelem jechać, albo mostem, zobaczymy, nie wiem. Wszystko się dowiemy. Przejechaliśmy Hamburg. Jechaliśmy w sumie około 4,5 godziny. Zostało nam 2,5 godziny do Danii, na tą wyspę Fyn. Idziemy właśnie coś teraz zjeść, zatankowałem. Idziemy do takiej fajnej restauracji, tu w Niemczech jeszcze jesteśmy. Aluś. Zobaczcie, jakie tu mają znakomitości. Oczywiście sałatki jak to dla nas. Pyszności w całej restauracji. Dziewczynki się bawią, my już po jedzonku. Pyszne jedzonko było. Dziewczynki, co robicie?
Się bawimy tutaj.
Tu jest taki kącik dla zabaw.
My posprzątaliśmy.
Posprzątaliście, no to super.
Ale to nie nas, my nie.
A co tu macie, takie klocki? Hello!
Se.
Może pójdziemy tam na zewnątrz się pobawić? Kierujemy się na wyspę Fyn w Danii. Wybraliśmy w GPS-ie nową lokalizację, nowy campsite, pole kampingowe. Mamy dokładnie 2 godziny 14 minut 149 mil. Jedziemy jakimś mostem wielkim. Zobaczcie, jak tu jest. Nie widać z GoPro. Patrzcie tam. Patrzcie, jaki statek dla nas pomysłem jest. Właśnie będziemy przejeżdżać granicę niemiecko-duńską. Jest tu, proszę Państwa, znak, że za 1 kilometr Dania, Denmark. Tak tu wygląda, jakieś jest zwężenie, nie wiem, czy będzie jakieś sprawdzenie, czy coś. Strzałeczki się świecą.
Nie.
Nigdy jeszcze nie byłem w Danii, także to będzie nowe przeżycie.
Nowe doznania.
Tym bardziej dzieci nie były, no to. Tak wygląda to na mapie. Będziemy tutaj przekraczać granicę.
In a quarter of a mile, continue onto E45.
O, musimy hamować.
To tak kiedy będzie?
Dania wygląda tak, całkiem zwyczajnie. Krowy się pasą, łąki są, gospodarstwa jak widać w tle. Wszystko w standardzie. Będziemy zaraz wjeżdżać na wyspę. Będziemy zaraz wjeżdżać na wyspę, która nazywa się Fyn. To już mówiłem wcześniej. Zobaczymy, jak wygląda most. Aluś właśnie śpi. Hadzia jeden. Duracelle naładuje. Fyn. Troszkę flat. Nagramy wam trochę Danii.
Właśnie byłem w recepcji. Mają akurat jedno miejsce na dzisiaj. Wikusiu, pokaż tą mapkę.
Żartujesz.
Mapka tak wygląda. Mają pool, basen. 28 stopni woda w basenie. Od 8 do 10 dorośli.
Czy dzieci się załapiecie?
Od 10 mogą iść się kąpać. O 12 jutro musimy wyjechać. Po prostu tak wygląda mapka. Tam jest morze. Tu jest playing area. Tu my będziemy mieć 254. Tu jesteśmy my. Wjazd. Super.
Nie, ale my to wczoraj mieliśmy fuksa.
Wypas.
Faktycznie jedno miejsce wolne.
Także jedziemy.
Halo? Zrób halo, halo.
Będzie fajnie. Idziemy nad morze, dzieci, tak? Właśnie zaparkowaliśmy na naszym miejscu. Tak to wygląda. Wikuś. Jak jest tutaj? Super jest? Tak wygląda tu. Właśnie idziemy tam w kierunku wody. Taka zatoka. Gol. Żonuś. Proszę, jaka zatoka piękna. Ale tu dzieci będą miałyby, tylko że jutro musimy się o 12 zebrać. Chyba że zostaniemy.
Nie.
Ale jak mówi, że nie ma miejsc. Lena, patrzcie, kuska.
A to nasze miejsce już jest zabukowane?
Chyba tak. Kuska, patrzcie.
A gdzie jest Lenka?
Kuska. Idzie do ciebie? Hej, koza. Koza do woza. Zaatakujemy i tyle będzie. Lenka już używa tam.
Wow!
Całe przejdziesz? No dawaj.
I teraz jest!
No, dawaj radę.
Cała przez!
Dobra, chodźcie teraz na most.
Landa.
No bo za łódkę.
Jedziemy?
Ale pięknie tu, co?
No, no, Vicky, come over here.
Where we go?
Wiktoria, chodź tutaj.
Dlaczego tam?
No bo tutaj, bo jak spadniesz, to przynajmniej jakoś się wyratuje. Chodź. Lenka została na playgroundzie. Jak na Mazurach.
I nearly fell in the water.
Daj rączkę. Jak na Mazurach, co?
Can I go here? Go. Cała rodzinka.
Jesteśmy w Danii! Pozdrowienia z Danii! Już sobie zrobiły przyjaciół. Dwie dziewczynki podobne do nich. Nie wiem, czy mówią po angielsku. Ale popatrz, jak dziewczynki skaczą.